Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy full dobrany. Mamy bombardę, baloniki z helem, ciepłe mleko, anaseta, elytrę, fajerwerki, perły. Zostawcie suba, lajka, a my dzisiaj będziemy zbierali właśnie najważniejszą rzecz w sumie. No, mam taki miecz, niestety nie jest dobry miecz, no ale innego nie mam. Nie wiem, czemu perły mi się tu nie chcą stakować, no ale widzicie? Dlatego muszę mieć aż trzy stopy na perły. Yy, mam stack webów, no mam jakieś, no mam bombardę, mam baloniki z helem, ciepłe mleko, tarczę, wa- no, no, no takie zwykłe itemki. Yy, to były, były moje itemy, tylko że coś kupiłem bombardę, bo jakby jak ktoś rzucił do trapa, to wiecie, mocnego jakiegoś. Mam trzeci knoka, wszystkie itemki i dzisiaj będziemy po prostu latali elytrą. Yy, no i na R T P, sobie poza knok, będziemy szukali właśnie yy, no, beczek, bo beczek mam mało, a... O, dobra, użyję sobie tridentu, żeby polecieć do góry. Dobra. No i co? Tam było tylko woda. Lecimy szukać. Mam nadzieję, że coś znajdziemy. Za chwilę dokupię fajerwerki i po prostu będę latał. Ta mapa na anarchii jest w ogóle nie, w ogóle nie jest zgryfowana, nie? Jakby jeszcze mogliby dać restmapy, bo wtedy by było bardzo fajnie. Szukamy tych beczek, no one się raczej często pojawiają. Jeszcze ja mam takie potężne lagi dzisiaj, więc może po prostu render, render distance zmniejszymy. Cyk, to się było... Nie no, ee, nie dwa czanki. Sześć. No dobra. O, wioska w ogóle, Boże. Ale już nieistniejąca, no ale... No w zasadzie nie wiem, czy mi się opłaca tego szukać, bo... Nie wiem, Peter na filmie, bo oglądałem jego filmik, yy, pełno zajmował tych beczek. Znaczy on oczywiście długo chodził, no ja też długo chodzę. Ja przeleciałem już jakieś, nie wiem, dwa tysiące kratek, no ale... I dalej nic. Więc to jest bez sensu. Mam nadzieję, że zaraz... O! Jest beczka pierwsza. Cyk. Co? Ej, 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 co, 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 co? Ej, dobra, już wiem pomysł na film. Zatem największy błąd na anarchii, czyli widzicie? Ej, nie mówcie mi, że jest koniec eventu.
Czarny sztan. No nie, no co jest? Koniec eventu jest <laughs> chyba już, bo znalazłem beczkę, ale jest ona jakaś dziwna. I... O, ta, ta jest normalna chyba już. Cyk. Papuszka. No do niej się podbiegniemy. Bo elit... nie chcę, żeby mi elytra padła. Dobra. Mm. Papuszka, chodź do mnie. E, pamiętam, żeby zdjąć moją papuszkę, bo mam papuszkę. Nie mam miejsca w eku. To, ten baner wywalę. Pety. Daj mi papuszkę i teraz ją zbiorę. Kiedy? Tu. Korsarz. O Boże, powolne opadanie jest po... Chodźmy na spawna, zobaczyć, co nadaje. Najwyżej ją sobie przerolujemy kilka razy, bo... Chciałbym bardzo siłkę dwójkę. Okej, mamy beczkę piracką, ale widzieliście tamto? To ten błąd, że to była zwykła beczka, jakby, że był, ale... Zwykła beczka była, więc to było bardzo dziwne. Beczkę piracką sobie odkładamy, no i tak. Dobra, serefa. Mam już siedemnaście tych beczek, ale mało co jak. Zobaczmy, co nadaje w pety. Okej, jeden i trzy obrażenia, ale to nic mi daje. Nie, no osłabienie! Dlaczego? Jakby nie było tego osłabienia, to by było bardzo dobre. No, rolujemy cały czas. Spowolnienie dwa, nie. Mm, nie. Odporność. No i więcej mi się nie opłaca rolować, mam mało dolarków. Ta jest tak lepsza. Korsarza do Shulkera. Idziemy R T P. Ja mam takiego shulkera. Jezus, tym idiotą. Dobra. Tu będę trzymał moje papuszki. Mam dwie, no tylko jedna jest jakaś średnia, no są te papuszki. No nie wiem. Mm. O, beczka. Ja mam miejsce, w mam. Pyk. Zabrałem. Prawda, bo tamten błąd był dziwny, że była beczka, ale taka jakby inna. No nie wiem. To jeszcze się okaże. Słuchajcie, chcieliście kiedyś koronę anarchii? Ja też. I właśnie mam. <laughs> No, ogólnie fajnie. Fajnie, fajnie. Naprawdę, a, o, zniknęła mi korona. Ale zobaczcie na to, jak piszecie sobie komendę. Yy, kurda. Yy, jak piszę, kur... no. O. Jak piszecie sobie komendę e, event item, otwiera wam się takie menu, czy nie? I musicie bardzo szybko klikać, klikać. A, ja nie zdążyłem, no ale najpierw muszę sobie jeszcze w ogóle banie.
Tak. I tu w łapce. Ja zrobię tak. I miałem przez chwilę siekierę Grincha, co nie? I to jest taki fajny bug i możecie mieć na przykład, nie wiem, koronę. No, a nie zdążyłem. To możecie chwilę tak. No bo przepraszam surferka. No nie, nie użyłem. Nie zdążyłem. No, czemu mi to znika? O, widzicie? O, zaraz mam totem. <laughs> Ale to jest zarąbiste, słuchajcie. Ej, mogę z nielotą biegać, czekajcie, będę mieć nielotkę. Będę mieć nielotkę, widzowie. Patrz na to. A nie zdążyłem. Ale możecie sobie... Nie wiem, nie mam pojęcia, czy to inni gracze widzą. Myślę, że jest szansa. Kurde, ja muszę szybko wtedy kliknąć F. O! O, zniknęła. Oj. Co ty chcesz? Nie, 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 nie nabierajcie się, widzowie, jak, jak, jak ktoś gościu do nas przyjdzie. No i dobra, chyba był taki krótki odcineczek. Pokazałem wam dwa największe bugi na serwerze. No widzieliście. Było dziwnie, bo była beczka, która no trochę tak nie była normalna. <laughs> O, czekajcie. O, handel. No nikt, nic nie klikam, co? No, daj. Aha. Nie, słuchajcie, nie, on mi zaraz da zwyk zwykły kostium. Taki oszukany. Ja nie ten. No i słuchajcie, yy, za Asarta? Nawet nie wiem, co to jest Asart. Czekajcie. A że moja papuszka? Nie, moja papuszka to szaman. Dobra, nie wiem, ale kończymy odcineczek. Widzieliście jeszcze tego buga z koroną anarchii. No i co? Elo.